Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. A dziś trochę tak nietypowo, ponieważ jesteśmy na koncie Asze, Ajsze, jak to to woli. I teraz pomyślicie, dobra, standardowy jakiś łamik u ciebie, pierwszy łam na twoim kanale, a otóż nie, to nie będzie włam, tylko przejęcie konta. Teraz u was takie mindfuck w głowie, co ty powiedziałaś? Otóż tak, przejmuję to konto i to tak na stałe, ponieważ to jest konto mojej kuzynki, ale ona przestała grać w tą grę, bo powiedziała, że to nie dla niej i no nie wiem, po prostu powiedziała tak i postanowiła tak, może będzie czasami zachodzić na to konto, ale bardziej ja teraz jej przejmę, tak więc będę opiekować się tym kontem, dopóki może nie zdecyduje się na powrót. Tak więc na tym koncie będę grała najczęściej, bo ono mi się bardzo podoba, ono tak mi wybiło ten szybko level. Widzicie, tutaj mamy bardzo mało diamentów, star coinsów nie brakuje i mało brakuje jej do levela. Tak więc postanowiłam, że kupimy po prostu dwa pakiety Diamond. A przed ich kupnem, tutaj mówię dla Was spoiler, dzisiaj jest live. I na tym live będzie rozdanie na pakiet srebrny, ale jeśli nie macie VIPka, to po prostu będzie rozdanie na VIPka na tydzień. Po prostu wy dostaniecie VIPa na tydzień albo pakiet srebrny, to w zależności. Jeśli pakiet srebrny, to Wam muszę wejść na konto, tak więc musi to się po prostu osoba zawrzeć z zaufaniem. Tak więc tak, i jak widzicie, tutaj będziemy mieli ten pakiecik. No, tak więc będzie live'ik i tam będzie rozdanie, tak więc mam nadzieję, że wejdziecie na tego live'a, a w opisie napiszę, na którą godzinę będzie ten live'ik, tak więc bez przedłużania ja idę robić pakiecik. No i widzimy się już, jak będę zmieniać kolorki. Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. A dziś trochę tak nietypowo, ponieważ jesteśmy na koncie Asze, Ajsze, jak to to woli. I teraz pomyślicie, dobra, standardowy jakiś łamik u ciebie, pierwszy łam na twoim kanale, a otóż nie, to nie będzie włam, tylko przejęcie konta. Teraz u was takie mindfuck w głowie, co ty powiedziałaś? Otóż tak, przejmuję to konto i to tak na stałe, Ponieważ to jest konto mojej kuzynki, ale ona przestała grać w tą grę, bo powiedziała, że to nie dla niej i no nie wiem, po prostu powiedziała tak i postanowiła tak, może będzie czasami zachodzić na to konto, ale bardziej ja teraz jej przejmę, tak więc będę opiekować się tym kontem, dopóki może nie zdecyduje się na powrót. Tak więc na tym koncie będę grała najczęściej, bo ono mi się bardzo podoba, ono tak mi szybko wybiło ten szybko level. Widzicie, tutaj mamy bardzo mało diamentów, star coinsów nie brakuje i mało brakuje jej do levela. Tak więc postanowiłam, że kupimy po prostu dwa pakiety Diamond. A przed ich kupnem, tutaj mówię dla Was spoiler, dzisiaj jest live. I na tym live'ie będzie rozdanie na pakiet srebrny, ale jeśli nie macie VIPka, to po prostu będzie rozdanie na VIPka na tydzień. Po prostu wy dostaniecie VIPa na tydzień albo pakiet srebrny, to w zależności. Jeśli pakiet srebrny, to Wam muszę wejść na konto, tak więc musi to się po prostu osoba zawrzeć z zaufaniem. Tak więc tak, i jak widzicie, tutaj będziemy mieli ten pakiecik. No, tak więc będzie live'ik i tam będzie rozdanie, tak więc mam nadzieję, że wejdziecie na tego live'a, a w opisie napiszę, na którą godzinę będzie ten live'ik, tak więc bez przedłużania ja idę robić pakiecik. No i widzimy się już, jak będę zmieniać kolorki. Tak więc ja już wracam do Was z pakietem, mamy gotowy tutaj pakiecik, diamenty i wszystko fajnie. Tak więc w sumie możemy zacząć zmieniać kolorki. Przepatrzyłam jej szafę i ona właśnie też lubi takie kolory bardziej jak ja, czyli takie delikatne. I fajnie to chyba będzie wyglądać. O mój Boże. O jacie, jacie, jacie. Tutaj to fajnie wygląda. O, ale chmura. <laughs> O, a tutaj to ja by zmieniłam, o ten kolorek właśnie, zmieniłam by również na ten. I to jakby taki, wiecie, cały pakiecik wychodzi jeden i będzie tutaj VIP na tydzień, tak więc też na tym live też będzie loso na VIPa na tydzień, tak więc wiecie, jakby dużo tych losowań, co nie, aż chyba za dużo moim zdaniem. O, ja mam lepszy pomysł, że jakby teraz tego nie widać, ale to zrobimy tak i zrobimy to w białym kolorku. O, pięknie, pięknie, czyli taki właśnie pakiecik wyszedł nam delikatny, pastelowy i do tego pakietu właśnie pasują moim zdaniem tylko pastelowe kolory, bo takie jakby, nie wiem, Supermana czy coś ten deseń, to już nie za bardzo będzie to wyglądać. Tak więc klikamy gotowe i przejdźmy od razu do pokoju. Bo moim zdaniem to tak trochę te kolory byłyby niespójne, a tak to fajnie wygląda.
Okej, to otwórzmy tego zwierzaka, urośnijmy go i będzie fajnie. Tak więc tak, o, otwieramy tą watę i tutaj dajemy ją troszeczkę indziej i zapisujemy. I zaraz go otworzymy i będziemy lecieć z kolejnym pakietem. Myślę, że na początku takiego jednego małego zostawię, a potem już po odcinku. I myślę, że chyba byłoby najlepiej ubrać. Byłoby najlepiej ubrać, moim zdaniem. Byłoby fajnie właśnie jakby ubrałam. Tylko żeby mi się to załadowało, byłoby też super. O mój Boże, o mój Boże. <laughs> No, nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najgorzej. Jakoś będzie okej. <laughs> Okej, tak więc zapisujemy, ale nie, myślę, że powinnam zrobić inny kolorek i już lecimy fiolet i lecimy z kolejnym pakietem, ale teraz już nie wiem, jakie naprawdę kolorki wybrać. Tak więc ja już będę do Was wracać, jak będziemy zmieniać kolorki. Okej, tak więc jestem znowu z kolorkami i mam większy problem teraz. I myślę w sumie, że może być fajny ten kolor, ale nie jestem całkiem pewna. O, tak, to jest ten kolor. On jest naprawdę też prześliczny. Myślę, że też się super sprawdzi. Nie, ja chcę taki jaśniejszy. Fajnie to wygląda, nawet fajnie wyszło mi. Ale zastanawiam się, o, właśnie w tym to chyba by zrobiłam na białe. No bo tutaj widzicie, tak to fajnie będzie chyba bardziej wyglądać. Czapeczka również na ten kolor. O, ktoś napisał pozdro, i ty pozdrawiam. I tak. Hop. Hop. A, to tak. Tak. Ale zmieniamy tutaj kolor. Zmieniamy na białe. A w sumie mogą być też te budki białe. Albo nie. Nie, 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 nie. Musi to być to białe. To musi być białe, a tamte dwa kolory właśnie tego. To wtedy by się zlały kokardeczki. O.
Pięknie, pięknie, pięknie i naciskamy gotowe. Tak więc w sumie jeszcze tutaj zobaczymy, no levelka mi się nie uda wbić, ale myślę, że na live'iku sobie damy radę. Tak więc to tyle w tym odcinku. Nie zapominajcie wejść na live'a dzisiaj, bo będzie super losowania. Tak więc wiecie, warto być na bieżąco. To wszystko w tym odcinku. Papatki, do zobaczenia, do następnych. Ale z góry też, o w sumie tak wam powiem od razu, przepraszam, miało być z Krauzoli, ale widzicie tutaj takie zmiany, to trzeba opowiadać. I myślę, że następny odcinek już wiecie, będzie o tym, jak będzie to losowanie takie super, wiecie, na jakieś cenne włoski. Buziaczki, buziak, bajo, papa! Pa.